Witajcie kochani, tak jak widzicie, mam dwie zdrapki, jednego Playbooka i Ekstralinia, a dzisiaj będziemy testować zdrapeczki z miejscowości Myszków z województwa śląskiego. Zobaczcie sami. No. Tak więc będziemy zaraz przechodzić na drugą stronę do drapania. No to kochani, już jestem po drugiej stronie. Playbooka mamy, Ekstralinia, mój wkład to jest czterdzieści złotych. Będziemy testować Myszków, jak to żadna linia się nie utworzyła. Dwa ostatnie symbole to leżak. Jest tylko jeden. No i ostatni symbol to korona. Korona świrus, który nam nic nie daje, czyli zdrapka pusta. A J Y. No to dobra, kochani, teraz patrzymy Playbooka z numerem dwudziestym. Zobaczymy myszkowskiego Playbooka. No i dobra, co nam tu wygrywa? Jedyneczka, czternastka, siedemnastka, jedenastka. Mam takie dziwne przeczucie, że będzie zero na odcinku, ale... A nie, złe przeczucie, siódemkę mam. Trzynastka oboczek, dwadzieścia trzy, trzy, dwanaście oboczek. Powinnam bardziej w siebie wierzyć i swoje ewentualne szczęście. trzydzieści jeden, dziewiątka, dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć, piętnastka oboczek. Zobaczymy, co tutaj mamy. Pierwszy kopiąteczka, super. Playbook przynajmniej wzrost nam ta siódemka, zegarek, tutaj inne symbole, tralalala, czyli kolejna gra wygrana i mamy kolejne kopiąteczka, czyli dziesięć złotych. No dobrze, trzy razy siódemki. Mamy tutaj dwa razy i jedną siódemkę, dwie siódemki, tralalala, jedna siódemka. Sorry, że tak niechlujnie drapię, ale tutaj tak konkretnie trzeba trzy siódemki, jedna siódemka, no i dwie. Dobra, dwa takie same symbole. Nie mamy, nie mamy, mamy portfele. piętnaście już złotych. Mhm. Czyli piętnaście złotych mamy teraz. A tutaj co? Trzy identyczne symbole. Jeżeli trzy identyczne siódemki, to podwajamy. Trzy identiko. Patrzymy. Korony mamy trzy. dwadzieścia złotych już.
Trzy perfumy, dwadzieścia pięć. Trzy świnki, trzydzieści. No i dalej nie mamy trzech. No ja myślę, że chyba się skończy na trzydziestu złotych. No trzy takie same kwoty. No i niektóre się podwoiły. Szukamy perły. No i worek, złoto, zegarek, moneta, portfel, pierścionek, lustro, szminka. Gdzieś tu powinny być, kurcze, kontrolne B B. Czyli podsumowanie następujące. Łyżka czterdzieści złotych, tylko jedna zdrapka się zwróciła. B B B to chyba trzydzieści złotych, czyli Playpuczek się zwrócił. Super, ta droższa zdrapka, kiedy się zwraca, jest ulga. Także, kochani, jestem tylko dziesięć złotych na minusie, albo i aż dziesięć złotych. Także, kochani, kolejne miejsce jest zaliczone myszków. Trzymajcie się cieplutko, to cześć, pa pa.